siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w stolicy Serbii w Belgradzie odbył się pogrzeb Żeljko Rutovicia, znanego serbskiego gangstera oraz biznesmena. Był, os-, był on słynny dlatego, iż wystąpił w filmie Vidimo se u Čitulji, czyli Do zobaczenia w nekrologu. Film ten opowiadał o mafii na Bałkanach, która zrodziła się z wojen, e, oraz sankcji w latach dziewięćdziesiątych. Zresztą Rutowicz był jednym chyba z nielicznych, który wystąpił w tym filmie, który zmarł w sposób naturalny i dożył starości. E, I na pogrzebie pojawił się Joca Amsterdam, czyli Sreten Jocić. trzynaście lat e, odbywał karę w więzieniu za zabójstwo dzienni-, za zlecenie zabójstwa dziennikarza oraz za przerzut narkotyków e, z Kolumbii do Europy. E, Można powiedzieć, że w ogóle cała ceremonia e, pogrzebowa była jednym wielkim zlotem mafii i Belgrad dawno nie widział już czegoś takiego. Prawdopodobnie był to największy zlot mafii od czasu pogrzebu Arkana w roku dwutysięcznym. Należy przypuszczać, iż ochroniarze Joca Amsterdama byli uzbrojeni. E, mogę powiedzieć, że Joca Amsterdam najprawdopodobniej pracował dla Kolumbijczyków, jak zresztą e, wszystkie mafie na świecie, które e, sprowadzają kokainę z Kolumbii, o czym się dowiedziałem w Surinamie, o czym mi powiedział sierżant armii kolumbijskiej, z którym rozmawiałem. Tyczy się to zarówno kartelu Sinaloa, tak samo jak i gangów no, bałkańskich. Tutaj mamy małżonkę Żeljko Rutovicia. A tutaj mamy córkę, która była notabene Miss Serbii. No i na pogrzebie pojawił się również Veljko Ražnatović, syn Arkana, wraz z żoną Bogdaną. Czyli tam można powiedzieć, iż wszyscy się znali. Wielkim nieobecnym był Krystian Kiki Golubowicz, który również wystąpił w filmie Vidimo se u Čitulji wraz z Żeljko Rutoviciem. O Kikim robiłem film. Kiki obecnie przebywa w, w reality show Farma, edycja numer osiem. Tak więc on nie mógł być obecny na pogrzebie. Nawet nie wiem, czy w ogóle wie, że Żeljko Rutowicz umarł.
No i proszę Państwa, jeżeli chodzi o innych gangsterów, to piętnastego stycznia była rocznica śmierci Arkana i na grobie Arkana oprócz rodziny pojawił się Luka Bojowicz, słynny przywódca gangu zemuńskiego. I był to, to była też sensacja, gdyż od czasu wyjścia z więzienia nie pojawiał się publicznie. Tutaj za, stał za plecami Cecy i Anastazji Rażnatowicz. No i jako ciekawostkę powiem, iż pomimo likwidacji gangu Zemun oraz gangu Velja Nevojla, przestępczość zorganizowana na Bałkanach nie zna próżni. Tutaj widzimy Radoje Zwicera, bossa gangu Kawacz, który w dwa tysiące dwudziestym roku został ciężko ranny w trakcie strzelaniny w Kijowie, w której wziął udział gangi z Serbii, Czarnogóry oraz Bułgarii. Życie uratowała mu jego żona Tamara, e, która ostrzelała napastników. I tutaj warto powiedzieć, iż zlecenie zabójstwa Radoje Zwicera wyszło z Polski. A kto to był, to do dzisiaj tego nie wiadomo. Tutaj jako jeszcze jako ciekawostkę a propos pogrzebu Żeljko Rutovicia chcę pokazać e, materiał nakręcony przez dziennikarzy kanału Prawo Lice Estradę. Tutaj jeden z gangsterów wpadł w rozpacz i zostało to sfilmowane. Został wyciszony głos w tym momencie. Po prostu dziennikarze nie, nie, nie chcieli upublicznić, co ten człowiek krzyczał, ale można powiedzieć, że robi to wrażenie. To wszystko, dziękuję.